Drodzy mieszkańcy Białej Podlaskiej, do trzydziestego kwietnia rozliczamy podatek z uzyskiwanych w poprzednim roku dochodów. Mamy możliwość przeznaczenia jednego procenta naszego podatku na rzecz organizacji pożytku publicznego z terenu Białej Podlaskiej. Gorąco do tego zachęcam. Niech to będzie ten taki gest lokalnej solidarności, którym możemy finansowo wesprzeć fundacje i stowarzyszenia pomagające w różnych polach społecznej aktywności naszym lokalnym środowiskom. Jeszcze raz namawiam, niech jeden procent naszego podatku dochodowego zostanie w Białej Podlaskiej, niech pracuje na rzecz naszych potrzebujących.